Witajcie. Zakończyliśmy tutaj powierzchnię. Nie była spora, ale materiału nawet i biomasy wyszło dużo. Powierzchnia tam około hektara. No i drewna też sporo wyszło. Jak na taką powierzchnię, ale las był no stary dość, duże te drzewa. No i będziemy teraz przenosić się na zręby. Kolejną naszą robotą są zręby. Czekam na lawetę. Tutaj maszyna już ogarnięta, przesmarowane. Jeszcze założyć tylko podłogę. Łącznik mamy wspawane nowe ucho. Nowe ucho jest spawane. Tą robotę można powiedzieć, że tak wymęczyliśmy, żeby wymęczyć, bo mamy teraz problemy tutaj z siłownikiem. Zapewne jeden siłownik w środku uszczelniacze przelewają, przepuszczają i chcieliśmy to wymęczyć z tego powodu, że no mamy na bazę ponad 200 km i żeby specjalnie gnać po te siłowniki, no to po prostu dużo strata czasu. Wymęczyliśmy tutaj, teraz będziemy jechać, jedziemy na Gościeradów, tamte okolice, będziemy zręby czyścić i po drodze zabierzemy sobie siłowniki, bo mamy na zmianę. Mamy dwa takie siłowniki zapasowe, także pojedziemy po drodze, zabierzemy, no i się przełoży. Powinno być wszystko w porządku, a chwytak już no nie dość, że powoli się otwiera i zamyka, bardzo było to uciążliwe, to i otwiera się. Także z drewnem nie była to przyjemna robota. I co wam jeszcze mogę powiedzieć? Zrobimy teraz te zręby i prawdopodobnie zjedziemy na bazę, zrobimy taki serwis taki konkretniejszy to przeprowadzamy jakoś dwa razy w roku. Tak się składa, że ostatnio to wypada właśnie w grudniu i jakoś tak czerwiec, no jak się już ciepło robi. Teraz jak jest chłodno, no to wiadomo, ta robota nie jest aż tak przyjemna. No bo to wiadomo, jaka jest pogoda. I co będziemy robić? Będziemy przeprowadzać operację na forwarderze, a tak dokładniej mówiąc, to będziemy robić przeszczep, ale to już się dowiecie w odpowiednim czasie. No i takie wiadomo, sprawy, które powychodziły przez ten czas, gdzie no nie było się na warsztacie, no bo jest kilka rzeczy też do porobienia. I jak jest okazja, no to trzeba przygotować maszynę, żeby później jak najdłużej chodziło to w terenie.
Częściej zdarzało się kilka razy, że zjeżdżaliśmy, no bo jakaś wyskoczy rzecz, że nie da się tego w terenie zrobić. A to było może raz, dwa przez ten okres, w którym mamy forwardera. A tak właśnie dwa razy do roku jakoś taki konkretniejszy przegląd się robi. I akurat teraz się też zgra to wszystko z serwisem całościowym, czyli wszystkie mosty, zwolnice, skrzynia, no wszystko po prostu, bo silnik to też teraz wyjdzie silnik, bo to razem wszystko z silnikiem. Tak mamy teraz poustawiane, że robimy w terenie, ale nie powiem wam, 2 czy 3 serwisy silnikowe i potem wszystko mosty, wszystko idzie za jednym zamachem. Tutaj w podstawie żurawia też olej, z tym, że teraz nie będziemy wymieniać, no bo jak robiliśmy ten cylinder, to jest nowiutki olej zalany. Także tutaj podstawa żurawia to odejdzie. No ale jest przecież tych mostów, tego wszystkiego jest roboty przy tym serwisie olejowym, jakby nie było. No a to co będziemy robić jeszcze dalsze rzeczy, no to już w sumie jak będziemy na bazie, to będę nagram i wam powiem, bo są takie dwie konkretniejsze roboty. Czasami też dziwne się rzeczy dzieją z DPF-em. Ogólnie jak się wypala, to trwa to około 400 minut i wszystko jest w porządku z tym wypalaniem, jeżeli w tym czasie pracujemy. Jeżeli maszyna stoi i po prostu się wypala, tam podniesie sobie obroty. Nie wiem, czy on się zawiesza, czy co mu się tam dzieje, ale no potrafi się i 2 godziny wypalać i tak się nie wypali. Także on coś tutaj jest z tym DPF-em chyba nie tak. Raz miałem tak, że akurat to było w piątek, zjeżdżałem z roboty, chciałem postawić maszynę i załączył mi się ten DPF, siedziałem ze 2 godziny i nie wypalił się. Zgasiłem maszynę, po prostu musiałem przerwać ten proces i dopiero jak po weekendzie się wróciło, wypalił normalnie w czasie roboty. Także teraz miałem to samo, wypalałem już 1,5 godziny, zgasiłem go. Teraz wyłączę tam manualnie wypalanie, żeby go nie wypalało i zajedziemy na robotę, to tam się przez noc jak będziemy robić, to wypali to. Jeżeli maszyna pracuje, to nie ma z tym problemu, 40 minut jest wypalone, a jak stoi, to coś jest nie tak. Kiedyś tego nie było, także to nie jest od początku, ale już mi się to zdarzyło raz w lipcu chyba jakoś. W tamtym roku raz było, no i teraz trzeci raz jak tak się dzieje. No i na razie to tyle, dogram wam coś później. Dojechaliśmy na zręby. Pierwsze dwa gniazda mamy wyczyszczone. Materiał tutaj akurat jest bardzo słaby.
Tak wygląda to, no taki chrust. Chrust i igliwie. I co dalej? Wymieniliśmy od razu tutaj po przyjeździe te siłowniki, dwa w chwytaku. I tak naprawdę poprawiło się trochę, ale nie tak jak się spodziewaliśmy, że się poprawi to. Nie działa tak szybko, jak to było wcześniej. I teraz no prawdopodobnie ja myślę, że to jest wina chwytaka. Jest druga też opcja, że może gdzieś się w układzie coś zapchało. No ale to jakoś nie przemawia to do mnie. I myślę, że jest to wina chwytaka po prostu, że on jest no już w takim stanie, w jakim jest. I po prostu mają siłowniki ciężko. Albo teraz też coś myślę o tym, że może coś jest łącznik, troszkę inną ma długość na przykład teraz po przyspawaniu tego ucha, bo tak wolniej zaczęło działać to właśnie po tym, jak założyliśmy łącznik ten po spawaniu ucha. To może być też coś z tym, ale to jak już zjedziemy na bazę, przerobimy tą robotę, to ten chwytak być może oddamy do takiego generalnego remontu i na ten czas sobie założymy drugi, jeżeli by nie zrobiło się go w tym czasie, co tutaj będziemy przy maszynie działać. No ale to zobaczymy, jak zajedziemy na warsztat już. No tutaj taka druga kubka, dwa gniazda mamy uprzątnięte. Nie wiem, ile dokładnie wszystkiego mamy tutaj do zrobienia. Znaczy coś koło 3000 metrów, ale ile gniazd, ile leśnictw, to tego nie wiem. No i jadę dalej na trzecie gniazdo tutaj na tym leśnictwie i potem chyba kolejne leśnictwo. Tam to tak wygląda, pewnie stąd nie widać taki górzysty teren. No i śniegu dowaliło. Całe szczęście, że tutaj mamy teraz tą zgrabiarkę, bronę. To za koleją pcha, nie? Bo to nie widać pod tym śniegiem tych gałęzi, tym bardziej jak taka tutaj drobnica, no bo to już dawno wycięty stary zrąb. Zapewne jeszcze z wiosny, bo i te igliwie już takie przegnite. No i dobra, na razie to by było na tyle. Może jeszcze coś dogram, a jak nie, no to będą kolejne filmy. Na razie.